Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Kamil GIEZ po zwycięskim pojedynku i wygranej dogrywce, można powiedzieć.
Witam wszystkich. Tak po wygranej dogrywce dokładnie, nie po rewanżu, tylko po dogrywce.
Kamil, trzy rundy na bardzo mocnym tempie, trzy rundy po twoje dyktando, wygrane trzy rundy, umęczyłeś rywala.
Umęczyłem rywala, starałem się robić to w miarę z chłodną głową, nie podpalać się, bo to był błąd, który popełniłem w pierwszej walce, więc odzyskałem co swoje. Starałem się słuchać narożnika, który właśnie mówił, żeby nie podpalić się. No i chciałem, że tak powiem, <clears throat> bardzo zaznaczyć tą wygraną, nie na zasadzie, że gdzieś tam szybko, wiadomo, że najlepiej jest skończyć przed czasem, ale chciałem po prostu pokazać, że ta walka była moja i żeby to też rywal trochę poczuł.
Był moment w drugiej rundzie, kiedy miałeś pełen dosiad i bardzo ładnie rozciągnąłeś swojego rywala. Nie pojawiło się w głowie coś takiego, żeby postarać się skończyć tą walkę tam gradem ciosów, czy właśnie tak jak mówisz, robiłeś to wszystko na spokojnie?
Chciałem zrobić to właśnie na spokojnie, chłodną głową. Ja czułem, że mimo że on jest rozpłaszczony, to nie wolno się z nim podpalić na zasadzie takiej, że właśnie niektórzy szybko idą w takim dosiadzie po grad ciosów, a ja już tam czułem, że te bioderka aby czekają, że jak się podniosę, to będzie hop, sweepowanie, więc wolałem sobie ładnie go rozpłaszczyć i kroczek po kroczku pracować nad tym, co dana sytuacja pozwoliła, na co pozwoliła.
Kamil, co twój rywal najbardziej poprawił przez te 9 miesięcy? Co ty najbardziej poprawiłeś? Jakbyś miał porównać te dwa pojedynki do siebie, jakbyś je porównał?
Na pewno co on poprawił? Kopnięcia. W pierwszej walce w ogóle nie kopał, a teraz ledwo chodzę na nogę. W sensie, może nie ledwo chodzę, ale poczułem te kopnięcia, że gdzieś tam było to w planie. Powiem szczerze, że też trochę gdzieś tam w przygotowaniach przychodziło mi to przez głowę, że może tak być, bo jego trener Kuba Piesiewicz, mistrz TFL w tej kategorii wagowej, często tą taktykę gdzieś tam stosował, że miał chyba jeden albo dwa rewanże na TFL i w pierwszej walce na przykład kopnięcia nie funkcjonowały, a w drugiej zaczynał od kopnięć, zaczynał od kopnięć. No i tutaj po pierwszej akcji gdzieś tam dostałem kopnięcie, wiedziałem, że będzie kopał, nawet pokusił się o kopnięcie na głowę, to mnie bardzo zaskoczyło, mam być szczery. Myślałem, że będą gdzieś tam tylko nogi, spodziewałem się tych kolan i frontów, które były w pierwszej walce. Tego nie było wcale, nie było ściągania za głowę, frontów, kolan, za to pojawiły się low kicki. To tym mnie na pewno zaskoczył. A myślę, że ja mogłem go zaskoczyć właśnie taką troszkę chłodniejszą głową niż w pierwszej walce, tym, że się nie podpalałem i taką zimną, chłodną pracą, że pracowałem sobie kroczek po kroczku, żadnego właśnie podpalania. W każdej płaszczyźnie chciałem go sobie zdominować i czuć swój dystans, swoje tempo. To myślę, że to było moim atutem.
Na koniec walki taki ładny sportowy obrazek po kończącym gongu wymieniliście z rywalem wyrazy szacunku. Powiedz, co sobie powiedzieliście po tych dwóch pojedynkach i teraz już jakby nie patrzeć.
No, Kacper nie powiedział nic, no ale troszkę mu się nie dziwię.
Ja mu pogratulowałem, powiedziałem, że jest twardym chłopakiem. Staram się zawsze gdzieś tam moim rywalom oddać szacunek bez względu na wszystko. Troszkę miałem, powiem szczerze, żal do chłopaków, do Kacpra, do jego trenera gdzieś tam po wczorajszej sytuacji na ważeniu. Ale mimo wszystko podchodzę do tego czysto sportowo i ja nawet po wygranym pojedynku, gdzie pokazałem, że byłem od niego lepszy, to chcę oddać pełen szacunek. To jest tylko walka, może gdzieś tam emocje jakieś ponosiły i to wszystko, nie? Pogratulowałem mu, no mimo wszystko, że gdzieś tam przegrał tą walkę, no to chyba zostawił kawał serca i pokazał, że ma charakter gdzieś tam do tego, żeby nie łamać się w walce, która nie idzie po jego myśli.
To kiedy następnym razem możemy się ciebie spodziewać, kiedy sposobisz się do kolejnego występu zawodowego?
Czas pokaże. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej, że gdzieś tam te gale, tak jak już teraz zaczęły się pojawiać i mamy chyba pierwszą galę MMA, bo gdzieś tam jakaś bokserska była z udziałem publiczności. Chyba mamy teraz pierwszą galę MMA z udziałem publiczności, jutro jest kolejna duża. Miejmy nadzieję, że to zostanie i że kolejne gale będą się odbywały w takim tempie, jak teraz to się zaczęło, więc może gdzieś tam szybko kolejna gala się pojawi. Gdzieś padł pomysł zrobienia gali też, żeby TFL na przykład zawitało do Warszawy, więc może gdzieś tam na jesień, może będzie właśnie w Warszawie, ale to nie ode mnie zależy.
To co, Kamil, dziękujemy bardzo za wspaniały pojedynek, za emocje i liczymy na więcej.
Dziękuję również. Chciałbym pozdrowić wszystkich moich kibiców, wszystkich, którzy oglądali tą walkę, całą galę. Przede wszystkim podziękować kibicom za wytrwałość i po poprzedniej walce, bo mieliśmy bardzo niesprzyjające warunki, tam był mega deszcz, a kibice byli wytrwale w deszczu, kibicowali nam. Teraz mamy kolejną galę, znowu licznie przybyli, więc przede wszystkim duże podziękowania dla kibiców TFL, dla fanów MMA, dla moich znajomych, przyjaciół, wszystkich, którzy mnie wspierali i dla was też.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.